Minecraft. Czy nie uważacie, że na jego temat jest za dużo filmów? Nie, ja też nie. A niedawno Minecraft pobił kolejny rekord. Uzyskał bilion wyświetleń na YouTubie. Oczywiście dzięki filmom setek tysięcy YouTuberów tworzących treści na jego temat. Żeby pokazać skalę tego osiągnięcia, powiedzmy tylko, że gdybyśmy mieli osiągnąć tyle wyświetleń na takim tvgry, zajęłoby nam to 170 milionów lat. Dzisiaj spróbujemy przyjrzeć się temu, jak rozwijała się kariera Minecrafta na YouTubie i za sprawą jakich czynników gra uzyskała tak dużą publiczność i co ważniejsze, nie straciła tej publiczności przez wiele długich lat. Ale żeby to zrobić, musimy cofnąć się do samego początku. Pierwsza wersja Minecrafta wystartowała 17 maja 2009 roku w wersji, którą dzisiaj określa się mianem klasycznej. Początkowo rozwój gry nie był jakoś przesadnie dynamiczny i kolejne aktualizacje pojawiały się w dużych odstępach czasu. Jedna z takich większych pojawiła się dopiero 30 czerwca 2010 roku. To oczywiście bardzo wpłynęło na to, jak sytuacja Minecrafta wyglądała na YouTubie. Na początku rzuciłbym taką luźną myśl, że chociaż z dzisiejszej perspektywy wydaje się to absurdalne, na starcie Minecraft wcale nie był olbrzymim hitem. YouTuberzy nie rzucili się więc wściekle na grę, by prześcigać się w tym, jak mogą na niej zbudować swoją treść. Z tego też powodu pierwsze filmy pokazujące kwadratową rzeczywistość były dość prozaiczne. To m.in. film kanału JWAP zatytułowany po prostu Minecraft, nie posiadający żadnego komentarza. Film, jak widać, nie jest jakoś szczególnie ciekawy, ale mówimy o nim, bo został on wrzucony w dniu, kiedy gra trafiła do sprzedaży. Jest to prawdopodobnie więc pierwszy film na temat Minecrafta, jaki w ogóle powstał i jest dostępny do dzisiaj na YouTubie. 5 dni później YouTuber The Carlzor wrzucił materiał o Minecrafcie z komentarzem
Java applet called Minecraft. It's a work in progress, so not all the features in it are.
i to zapewne pierwszy klasycznie rozumiany YouTube'owy let's play.
As you can see, I started digging a little hole in it.
I kiedy tak się tego słucha, to trzeba przyznać, że brzmi to bardzo surowo, ale to po części wina Minecrafta, jak mówiłem, bo chociaż już od pierwszych wersji gra potrafiła rozbudzać wyobraźnię, oferowała przecież system zbudowania wszystkiego z niczego, była na bardzo elementarnym poziomie, jeśli chodzi o mechaniki. Ciekawe jest natomiast to, że mimo braku jakiejś angażującej treści w obu filmach, nabiły one do dzisiaj bardzo duże wyniki. Są to kultowe, bo pierwsze produkcje oparte na grze Mojanga. Początki były surowe, ale w 2010 roku sprawa wyglądała już nieco inaczej. Po paru aktualizacjach gra oferowała więcej i zaczęła przyciągać uwagę kolejnych twórców. 25 sierpnia 2010 roku YouTuber SeaNanners rozpoczął serię filmów o Minecrafcie, która cieszyła się dość dużą popularnością. 3 października na YouTube pojawił się też film na kanale niejakiego PewDiePie'a zatytułowany Minecraft Multiplayer Fun, przedstawiający nietypową sytuację z zombiakiem.
What the f is that? <laughs>
Wtedy też swoje filmy publikowali najbardziej wpływowi i znani polscy youtuberzy Minecraftowi, przynajmniej z tamtej ery, czyli chociażby JJ Joker, który wrzucił swój odcinek 30 października 2010 roku, czy CTSG z filmem Minecraft Poradnik, odcinek pierwszy, Pierwsza Noc, których swoją drogą mieliśmy okazję gościć w starym studiu tvgry. Naprawdę, w 18 listopada 2011.
Tak jak widzicie, zaraz po rozpoczęciu gry świat zaczyna generować się na naszych oczach.
Z perspektywy czasu zabawne jest chyba to, że te produkcje, jak widzimy, tłumaczą takie największe podstawy gry, czyli jak działa sterowanie, jak zbiera się surowce, jak się buduje, bo te rzeczy wtedy były czymś zupełnie nowym, więc ktoś, kto pierwszy raz widział Minecrafta, nie miał zielonego pojęcia, jak on działa. Dowiadujemy się też między innymi, że
Z każdego typu zwierzaka wypada coś innego. Niektóre zwierzęta trzeba zabić, żeby coś z nich wypadło. Tak właściwie to wszystkie typy zwierząt poza owcą trzeba zabić, żeby coś z nich wypadło.
i nie przytaczam tych wypowiedzi prześmiewczo. Po tylu latach i tysiącach produkcji na temat Minecrafta, ten komentarz brzmi niezwykle nostalgicznie i wręcz uroczo. Tak naprawdę nie będziemy mówić tutaj tylko o tej polskiej społeczności Minecrafta, bo chociaż była ona spora, żywa i bardzo barwna, trzon wyświetleń, jakie Minecraft nabił z tego biliona, o którym mówiliśmy, pochodzi z rynku globalnego i zresztą te trendy się przewijały z jednej strony w drugą, więc myślę, że wiecie, o co chodzi. Bo tak naprawdę w 2010 roku Minecraft, chociaż był już obecny zarówno na zachodnim, jak i polskim poletku youtuberowym, wybuchł dopiero w roku 2011 i latach kolejnych. Patrząc na statystyki popularności frazy Minecraft w Google, można odnieść wrażenie, że to właśnie w latach od 2011 aż do jakiegoś 2014-15 roku gra święciła największe triumfy, cały czas rosnąc i docierając do nowej widowni. Elementarną rzeczą, która zapracowała na początkowy wzrost popularności, był oczywiście sam sandboxowy styl gry. Już w bazowej postaci oferowała ona ogromne możliwości i potrafiła zaskakiwać na każdym kroku. Pierwsze serie, które święciły triumfy w 2010 czy 2011 roku, były przeważnie poświęcone bazowemu trybowi gry, czyli przetrwaniu. YouTuberzy tworzyli swoje mini historie w oparciu o mechaniki gry i swoje przygody, których próbowali przeżyć jak najdłużej i odkryć kolejne sekrety gry, a także wprowadzić w nie użytkowników. W ten sposób swoją karierę z YouTube rozpoczęło zresztą wiele prominentnych postaci, a niektóre z serii osiągnęły oszałamiające wyniki. Świetnym przykładem jest tutaj zagraniczny Yogscast, którego odcinki dzisiaj szczycą się milionami wyświetleń.
Hooray, Minecraft!
Nie było więc wątpliwości, że Minecraft potrafił przyciągnąć widownię, ale kiedy spojrzymy sobie na statystyki oglądalności Minecrafta na YouTube udostępnione przez włodarzy platformy, zobaczymy bardzo ciekawą rzecz. Zaznaczone na fioletowo filmy poświęcone survivalowym aspektom gry szybko ustąpiły miejsca innym formom wykorzystywania Minecrafta, takim jak animacje czy chociażby opowiadanie historii, a do tych rzeczy potrzeba było już czegoś więcej. W 2011 i 2012 roku filmy o Minecrafcie weszły właśnie na ten nowy, wyższy poziom, bo gra zaczęła oferować nowe możliwości. W piaskownicy, jaką jest Minecraft, pojawiły się po prostu nowe narzędzia. Grabki, łopatki, wiaderka, znaczy modyfikacje. Modyfikacje, jak zapewne wiecie, pozwalają dodawać nowe przedmioty, mechaniki, usprawniać grę graficznie i robić różne inne cuda. Mody z miejsca podbiły jakość filmów, bo pozwalały zaskakiwać widzów, ale też realizować nowe, bardziej śmiałe plany. Scena moderska dostarczała jednak nie tylko nowych zabawek, ale też całych nowych piaskownic, to znaczy nowych scenariuszy w postaci customowych map. Mapy te najczęściej przedstawiały jakiś konkretny scenariusz, na przykład bardzo wymagające labirynty logiczne z dziesiątkami przełączników, które trzeba rozkminić, świat utrzymany w klimacie horroru, gdzie cały czas coś nas próbuje przestraszyć, czy wyzwania zręcznościowe w postaci chociażby torów przeszkód parkour. Wiele kanałów tworzących początkowo survivalowe serie Szybko podbiło swoją popularność, testując kolejne nietypowe mody i mapy, napędzając w ten sposób scenę moderską, która miała więcej motywacji do tworzenia. Takie sprzężenie zwrotne zdecydowanie sprawiło, że Minecraft szybko zyskał dużą dynamikę. Ludzie chętnie w niego grali i chętnie go modyfikowali, chętnie o nim nagrywali filmy i, co najważniejsze dla wyświetleń, chętnie te filmy oglądali albo słuchali, bo szczególnie w 2012 roku zaczęły pojawiać się przeróbki Minecrafta także w postaci piosenek. Prawdziwa eksplozja popularności Minecrafta na YouTube, ale nie tylko także tam, bo także poza YouTube'em, nastąpiła w latach od 2013 do mniej więcej 2016. To właśnie wtedy liczba kanałów i treści poświęconych tej grze mnożyła się z tygodnia na tydzień, ale było to uzasadnione. Minecraft sprzedawał się świetnie i ludzie pokochali go na dobre. W dalszym ciągu paliwa do treści dostarczały mody, które teraz zmieniły się chociażby w wyzwania. Jeśli mielibyśmy wskazać jakiś nowy element, który pojawił się na scenie Minecraftowej w tych kolejnych latach, byłyby to prawdopodobnie serie filmów, w których uczestniczyło więcej twórców, jakieś kolaboracje między kanałami, właśnie powiązane najczęściej z customowymi mapami czy serwerami opartymi na pewnych wyzwaniach. YouTuberzy razem przechodzili mapy, generowali zabawne sytuacje, testowali rozmaite mody, czy przeprowadzali coraz bardziej absurdalne eksperymenty. Regularnie pojawiały się także serie fabularyzowane, coś w rodzaju animacji opartych na mechanice i asetach Minecrafta, opowiadających najróżniejsze historie.
O Jezu.
Powiedziałbym natomiast, że punktem kulminacyjnym takich kooperacji na takiej scenie minecraftowego YouTube'a były mega serie oparte na wspólnej grze na konkretnych serwerach, w których bardzo często uczestniczyli ci najwięksi YouTuberzy. Najczęściej one były oparte na jakichś popularnych filmach czy motywach, tak jak dzisiaj ludzie prześcigają się w tworzeniu filmów, serwerów, modów do gier na bazie Squid Game, wtedy bawiono się m.in. w Igrzyska Śmierci czy coś w tym rodzaju. Bardzo często na tych serwerach działy się też rzeczy dramatyczne. Spora część zabawy polegała nie na współpracowaniu ze sobą, co trollowaniu siebie nawzajem na rozmaite sposoby. Oczywiście można by tu przytoczyć dziesiątki przykładów takich akcji i sytuacji, jak chociażby ugrupowanie znane jako Team Crafted, które łączyło wielu twórców, ale ostatecznie rozpadło się pod naporem wewnętrznych napięć i dram. Również w Polsce pojawiało się sporo takich inicjatyw, jak chociażby serwer Kwadratowa Masakra, na którym uczestnicy realizowali rozmaite wyzwania.
To było kurczę niemiłe.
Po tych latach, kiedy Minecraft święcił triumfy, musiały przyjść lata chude. Tak też spadła popularność gry oraz filmów na jej temat. W okolicach 2015 czy 2016 roku widać już wyraźny dołek w zainteresowaniu, który utrzymywał się aż do końca 2018 roku. Jeśli mielibyśmy wyjaśnić, czemu Minecraft zaliczył dołek, można by wymienić szereg powodów. Na pewno twórcy YouTube'owi, którzy pracowali nad Minecraftem przez ostatnich kilka lat, po prostu mogli się nim zmęczyć lub znudzić. Czasem też ich kanały traciły na popularności, bo Minecraftem nudzili się widzowie, więc twórcy musieli zacząć myśleć o nieco innym kierunku, jeśli chcieli pozostać na fali. We wszystkim tym nie pomógł także fakt, że na zachodniej scenie Minecraftowej doszło do kilku poważnych dram związanych z nieodpowiednimi zachowaniami niektórych youtuberów, co spowodowało lawinę negatywnych opinii na temat całej społeczności. Sam YouTube przechodził też wewnętrzną rewolucję, bo bardziej opłacalne nagle okazały się challenge, wyzwania i treści często balansujące na granicy dobrego smaku. To ta mroczna era YouTube'a, gdzie YouTuberzy chowali się pod łóżkiem swojej dziewczyny przez 24 godziny albo macali ludzi na ulicy. Zmieniał się także układ sił na rynku, bo przecież pojawiały się nowe produkcje walczące o uwagę graczy. Chyba nie ma drugiej takiej gry, która w równym stopniu nie zepchnęłaby Minecrafta na dalszy plan niż oczywiście Fortnite. Fortnite był idealną mieszanką kilku gier. Miał energię i adrenalinę swoich protoplastów znanych z modów do Army. Miał też element budowania i kreatywności, a także lekkiej oprawy Minecrafta. Gra błyskawicznie podbiła serca odbiorców i stała się główną grą dla wielu youtuberów wcześniej kojarzonych z dziełem Mojanga. Inną sprawą jest być może coś, czego nie jesteśmy w stanie oszacować w pełni, ale co wydaje się intuicyjne. Minecraft mógł wytracić pewien pierwiastek oryginalności, między innymi dlatego, że jego pierwotny twórca Notch był nim po prostu znudzony i sprzedał grę Microsoftowi w 2014 roku za olbrzymią kwotę. Zapewne ten proces transformacji nie ułatwił pracy nad grą i zastanawiania się nad tym, jak dotrzeć do publiczności. Z tych też powodów do końca 2018 roku Minecraft na YouTube powoli odchodził w zapomnienie i wydawało się, że o grze przycichnie aż do czasu ewentualnej premiery Minecrafta 2. Ale Minecraft 2 nigdy nie miał nadejść, bo na arenie pojawiła się nowa gra. Minecraft. Raz jeszcze. Podążając tropem statystyk zainteresowania Minecraftem, zobaczymy, że gra od 2019 roku znowu szybuje w górę. Może nie w tak spektakularny sposób jak wcześniej, ale jednak notuje widoczny wzrost zainteresowania i utrzymuje ten stan praktycznie do dzisiaj. Dlaczego tak się stało? Cóż, powodów można upatrywać kilka. Ogromny sukces Fortnite i paru innych gier na przestrzeni ostatnich lat pokazał nowe oblicze współczesnych produkcji. To gry, które często wskakują na bardzo wysokiego konia i desperacko próbują z niego nie spaść. Minecraft swój sukces budował w nieco inny sposób. Był nie tyle grą opartą na ogromnym, nagłym hypie, co bardziej grą, na której wiele osób się wychowało i z którą przeżywało kolejne etapy swojego życia. Po pewnym czasie braku treści na jego temat wśród ludzi pojawiła się nostalgia, sentyment, tęsknota. Przedziwne uczucia. Fortnite tymczasem zaczął wiele osób irytować, bo był dosłownie wszędzie i atakował z każdej strony. Wiele ludzi szukało czegoś innego, na przykład powrotu do pewnej bezpiecznej krainy zbudowanej z klocków. Ludzie zaczęli więc wracać do Minecrafta, żeby raz jeszcze usłyszeć charakterystyczne melodyjki i sprawdzić, co słychać w tej bardziej przyjaznej i mniej toksycznej społeczności. W 2019 roku wielu prominentnych youtuberów powróciło do gry z nowymi seriami. To w tym roku mogliśmy śledzić m.in. nową serię PewDiePie'a, którą sam przez pewien czas oglądałem aż do momentu, w którym utonął pies, spoiler, a także dziesiątki innych znanych lub zupełnie nowych osób, które raz jeszcze przypomniały, na czym polega magia Minecrafta. W międzyczasie gra zyskała też przecież sporo nowej treści, a za sprawą wielu sprytnych ruchów firmy Microsoft stała się niemalże dobrem powszechnym. Były rozmaite gry poboczne, regularny kontakt ze społecznością i rozmaite inicjatywy wykraczające poza samą produkcję gier. Twórcy raz jeszcze mieli więc na czym pracować, a widownia chłonęła to jak gąbka, bo Minecraft był po prostu przyjemną rzeczą do oglądania, a także grą, która rozbudza pewną nostalgię. W międzyczasie pewną rolę w nabijaniu biliona wyświetleń wypracowały speedruny, bo przecież od pewnego momentu Minecraft był grą kompletną, z początkiem i zakończeniem. Raz jeszcze powróciły serie survivalowe, roleplayowe, serwery, na których grupy youtuberów ogrywały popularne mechaniki i mnóstwo innej treści. Efekt tego nagromadzenia był taki, Że od 2019 do 2021 roku Minecraft nabił połowę z biliona wyświetleń, które wygenerował, przy czym nabicie pierwszych 500 miliardów zajęło aż 8 lat. I to chyba najlepiej dowodzi, że Minecraft, chociaż wpadł do pewnego dołka gdzieś po drodze, wygrzebał się z niego na dobre i na pewno to jeszcze nie koniec rekordów, jakie pobije. Co czeka grę w przyszłości? Więcej treści? Pełnoprawna kontynuacja? Cóż, jeśli Minecraft 2 kiedyś się pojawi, na pewno będzie miał nowych konkurentów, o czym mówiliśmy niedawno. Na razie wydaje się jednak, że studio Mojang skupia się na przerabianiu i wzbogacaniu tego, co gracze już mają. Niedawna dwuczęściowa aktualizacja przebudowała przecież podwaliny gry, wprowadzając lepsze generowanie terenu, dzięki czemu gra stała się jeszcze bardziej złożona, ale też ciekawa wizualnie. Regularnie dodawane są nowe bloki i możliwości, więc wygląda na to, że Minecraft będzie rozwijał się nadal, bo tak naprawdę nie potrzeba tutaj żadnej wielkiej rewolucji. Gra od samego początku operowała przecież prostą technologią, która dawała ogromne możliwości kreacji. Po drodze, jak pokazaliśmy, Minecraft przestał też być grą, a stał się właściwie wszystkim. Platformą do opowiadania historii, inspiracją dla piosenek,
Znowu mam bana, no ja nie mogę.
hobby, w którym można utopić tysiące godzin, czy wreszcie narzędziem dla YouTube'owych twórców. Jeśli więc jakaś gra zasłużyła na taki rezultat, chyba nikt nie ma wątpliwości, że jest nią właśnie Minecraft. A co do przyszłości, znany YouTuber już ją przewidział, więc przytoczmy tylko cytat.
Będą kolejne update'y, kolejne opcje. To się nie skończy rozwijać. To jest zbyt, powiedzmy, chłonny rynek na rozwijanie tego.
I tak to właśnie wygląda. Minecraft to życie. Czekamy na 2 biliony.